Wiele podróżowałem po świecie, ale tak pięknego zakątka, takiego połączenia morza, lasów i wzgórz nie widziałem nigdzie. Tu czuję się spokojny i szczęśliwy. Te słowa napisał Stefan Żeromski, autor m.in. powieści Wiatr od morza oraz Sambor i Mestwin, gdy po raz pierwszy zobaczył gdyńskie Orłowo. Żeromski zamieszkał wraz z rodziną w tym domku, w którym mieści się obecnie muzeum jego imienia. Popatrzmy zatem, co tak urzekło Stefana Żeromskiego. Na południe od mola biegnie nadmorski deptak nazwany Promenadą Królowej Marysieńki, żony króla Jana III Sobieskiego. Widać z niej wspaniały nadmorski krajobraz z molem i malowniczym klifem. Molo zaczynało swój żywot jako niewielki pomost dla statków zbudowany w czasie I wojny światowej. Po 1920 roku uzyskało długość 115 metrów, a w 1934 roku rozbudowano je do długości 430 metrów. Zimą 1949 roku potężny sztorm zdewastował połowę konstrukcji i w 1953 roku po odbudowie molo uzyskało 180 metrów. Na przełomie roku 2006 i 2007 wykonano kompleksowy remont, a w czerwcu tego roku przeprowadzono prace konserwacyjne i naprawcze. Niedaleko mola unosi się na falach duże stado łysek, wędrownych ptaków wodnych z rodziny chruścieli. Czujne mewy zrywają się do lotu, gdy tylko jakiś spacerowicz podrzuci garstkę jedzenia. Z mola doskonale widoczny jest orłowski klif. Mewy podczas silnego wiatru wydają się być zawieszone w powietrzu i tylko machają skrzydłami. Wróble przyzwyczajone do spacerowiczów podfruwają blisko pod nogi, licząc na garść okruchów.
Jakaś litościwa dusza zawiązała Antoniemu Suchankowi na szyi ciepły szalik. Rzeka Kacza stanowi południową granicę krajobrazowego rezerwatu przyrody Kępa Redłowska. Słońce zaczyna przegrywać walkę z coraz bardziej gęstymi chmurami. Idę wraz z nielicznymi amatorami spaceru w stronę klifu. Na skarpie widoczne są poskręcane i pozbawione już zieleni pnie i konary drzew, które ją porastają. Wiele z nich powalił wiatr. Z tej strony również kołyszą się na falach łyski. Wiatr i woda kontynuują dzieło stopniowego niszczenia skarpy i samego klifu. Ciemnobrunatne warstwy piasku stanowią skupisko minerałów ciężkich, m.in. magnetytu, manganu, cyrkonu i tytanu. U podnóża klifu występują również warstwy węgla brunatnego. Południowa część klifu, na której się znajduję, charakteryzuje się obrywami, a północna osuwiskami. Stroma część klifu wchodząca w morze narażona jest na abrazję, czyli ścieranie podłoża skalnego przez luźny materiał przemieszczany przez morskie fale.
Tablice ostrzegają przed wchodzeniem na skarpy, które grożą osuwiskiem. To teren niebezpieczny. Słońce już całkowicie schowało się za gęstymi chmurami. Pora wracać. Tablica informuje o utworzeniu rezerwatu, jego wyjątkowości i regulaminie, który niestety nie zawsze jest przestrzegany. Przy rzece Kaczej znajduje się zespół szkół plastycznych ulokowany w zabytkowym budynku tzw. Adlerówce, wzniesionej około 1840 roku z inicjatywy Johanna Adlera jako pensjonat.